Nagroda imienia Janusza Korczaka jest adresowana do tych wszystkich, którzy mają szczególne zasługi, szczególne osiągnięcia w propagowaniu dzieła starego doktora. Literalnie jest adresowana przede wszystkim do instytucji, które pracują na ideach Korczaka, jest adresowana do środowisk lokalnych, do liderów lokalnych, a także do osób, które mają duże zasługi, duże osiągnięcia. Myśmy to określili taką kategorią, może nie najlepszą, ale wyrazistą, jasną. Nazwaliśmy to kategoria osoby publiczne związane z ideami Korczaka na bardzo różnym polu. To mogą być pedagodzy, lekarze, artyści, księża, ludzie, którzy znają Korczaka, propagują swojego Korczaka zarówno w swojej pracy, jak i w działalności społecznej. Mamy także w regulaminie konkursu nagrodę specjalną, którą przyznaje kapituła. To jest nagroda wyjątkowa dla osób, które przez wiele lat pracują, których dzieło ma szczególne znaczenie zarówno w skali polskiej, jak i międzynarodowej. Szczególne znaczenie dla idei krzewienia praw dziecka, idei korczakowskiej, ale także generalnie dla edukacji, edukacji szeroko rozumianej, edukacji społecznej. To jest bardzo ważny akcent. Mówimy nie tylko o szkole, ale mówimy o edukacji adresowanej do szerokiego odbiorcy.